Cześć wszystkim, z tej strony Ercio, no i moi drodzy, pewnie zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy na stronie logowania się do Robloxa. No dlatego, że dzisiaj nie będziemy grali na moim koncie, tylko zrobimy sobie nowe konto dla Kerfusia w Robloxie. Czyli tego robota, który ostatnio pojawił się w Carrefourze. Myślę, że każdy z was go kojarzy. No i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jeżeli film wam się spodoba, no to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, no i subika, bo wbijamy 100 tysięcy i już w sumie bardzo niedużo nam brakuje, także no możecie zostawić i z dzwonkiem przede wszystkim, bo to jest bardzo ważne. A my dobra, możemy sobie zacząć tworzyć nasze konto. Nie wiem w sumie kiedy ten Kerfuś powstał, możemy sobie zaraz zobaczyć. Ok, w internecie wyczytałem, że około 20 października się pojawił Kerfuś pierwszy raz w sklepie, 15, przepraszam, więc taką datę też sobie ustawmy, 2022. Aha, ale chyba jak damy 2022, to nam nie przyjmie tutaj konta, więc dobra, dajmy sobie na przykład, nie wiem, no 2004 niech będzie i jeszcze miesiąc. Teraz chyba najtrudniejsza rzecz, bo musimy wymyślić nick dla tego konta. W ogóle ja wam nie wytłumaczyłem, co dzisiaj będziemy robić dokładnie. Ustawimy sobie konto, które będzie się nazywało Kerfuś, coś w tym stylu. I po prostu sobie zrobimy skina, który będzie mega przypominał tego robota. Tutaj wam się jeszcze raz wyświetla, jak on wygląda, żebyście po prostu wiedzieli, co w sumie robimy. I dobra, musimy teraz ustawić nick, chociaż będzie ciężko, bo obstawiam, że większość będzie zajęta. No i dobra, jak widzicie, Kerfuś już jest zajęty, więc zobaczymy na przykład, nie wiem, Kerfuś, Carrefour, <laughs> nie wiem co. Dobra, okej, nie można czegoś takiego dać na Robloxie, nie mam pojęcia dlaczego. Dobra, no to ja tutaj coś wybiorę i zobaczymy się, jak już wybiorę jakiś nick. Dobra, ustawiłem nick Kerfuś Robot, no i myślę, że jest to taki całkiem spoko nick. Ustawimy sobie hasło, nie wiem, dobra, jakiekolwiek hasło. Dobra, i zalogowałem się, utworzyłem to konto, jak widzicie, mamy tutaj Kerfuś Robot i ja już mam pewien plan na ten odcinek, w sensie wiem, że na pewno użyjemy sobie itemu za 30 tysięcy robuxów, tylko no problem jest taki, że na tym koncie mam na razie 0 robuxów, jak widzicie, więc to się musi zmienić. Zaraz wam pokażę, którego itemu chciałbym użyć. Okej, okazało się, że ten item już został usunięty, bo on był przez bardzo krótki czas na Robloxie i wróci dopiero w następnym roku na Halloween, także no niestety wam teraz nie pokażę, ale chodzi mi o ten item, wam się teraz wyświetla na ekranie i on kosztuje 30 tysięcy Robuxów i my oczywiście byśmy go nie kupili, no bo mamy 0, a 30 tysięcy Robuxów kosztuje mega dużo pieniędzy, więc no wiadomo, że tyle po prostu nie wydam na ten odcinek. Dlatego postanowiłem sobie wejść w katalog, poczekajcie. Tutaj mamy taką gierkę, gdzie możemy po prostu sobie za darmo używać różnych przedmiotów, które mamy w Robloxie. I dzisiaj tutaj po prostu zrobimy tego skina Kerfusia, no bo inaczej byśmy nie dali rady. Znaczy byłoby nam na pewno ciężej, więc po prostu użyjemy sobie tej gry, no i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, więc jak widzicie, jestem już na tej gierce i zaczniemy sobie tworzyć nasz awatar, chociaż jeszcze chciałem zobaczyć na jedną rzecz. Poczekajcie, przejdziemy sobie tutaj na Avatar Shop. I chciałbym zobaczyć, czy jest w ogóle jakaś koszulka Kerfusia. W sensie zobaczcie, o co mi chodzi, bo nie sprawdziłem tego wcześniej. Wpiszemy sobie Kerfuś.
Trochę będzie przypał w sumie, jak tego nie będzie, ale dobra, mam nadzieję, że będzie i... Dobra, mamy coś takiego, Kerfuś, Kerfuś, to kosztuje 5 robuxów tylko, więc to byśmy sobie w sumie mogli na luzie kupić, ale no i tak nie kupimy tej niewidzialnej głowy, więc dobra, skopiujemy sobie tutaj ID tego itemu i zaraz sobie wkleimy do Robloxa. W sensie nie do Robloxa, tylko do tej gry oczywiście. I dobra, jak widzicie, mamy tutaj, pojawił nam się ten item, więc klikamy przymierz i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, chowamy sobie tą koszulkę, dobra. Wygląda to na razie bardzo słabo, ale dobra, w sensie no koszulka wygląda spoko, ale ten awatar wygląda źle. Czekajcie, od razu sobie usuniemy włosy. Dobra, więc usunąłem sobie te nasze włosy i tutaj jest ten itemek, jak widzicie, on już jest na off-sale'u, nie da się go kupić, ale normalnie on kosztuje tam ponad 30 tysięcy robuxów, więc my sobie go wypróbujemy. I jak widzicie teraz, aha, dobra, <laughs> zniknęło mi to. Dobra, ale to czekajcie, sobie usuniemy tę rękę. O, i się pojawiamy kwadratowi, więc bardzo dobrze, bo tak też chciałem zrobić, żebyśmy właśnie kwadratowi byli na tym, jako ten kerfuś. Dobra, i jak widzicie teraz wyglądamy już bardziej jak ten kerfuś. No bo jak widzicie jesteśmy bardziej kwadratowi i nie mamy głowy, tej takiej, która nam tutaj przeszkadzała. I co byśmy jeszcze tutaj mogli zmienić? No na pewno, czekajcie, da się jakoś zmienić. Dobra, okej, teraz jesteśmy tacy bardziej biali, więc jeszcze lepiej to wygląda. Dobra widzowie, myślę, że ten awatar już jest w sumie skończony. Wygląda, no z tyłu bardzo słabo to wygląda, ale z przodu to wygląda bez kitu jak Kerfuś. Chociaż wiem, co jeszcze możemy zrobić, bo Kerfuś no tak nie chodzi, tylko on się porusza tak, żeby jakby nie było tego widać. Więc czekajcie, dajmy sobie gdzie tu animację, dobra. I jakaś taka animacja, co nie widać w ogóle jakby chodzenia, wiecie, o co mi chodzi. Tylko czekajcie, która animacja tutaj taka była? Pirata to nie, dobra. Ta też chyba nie. Nie, to nie była ta. Czekajcie, bo pamiętam, że była jedna taka, która no praktycznie się nie było widać, że się ruszamy. W sensie chodzi o to, że nie było tego ruchu nogami prawie i to jest ta animacja, jak widzicie, no bardzo mało widać, że te nogi się tutaj ruszają i wyglądamy bez kitu jak ten Kerfuś. Także dobra, możemy sobie teraz podlecieć, słuchajcie, ja sobie wziąłem tutaj dywan i nie wiem, czy są jacyś Polacy na tym serwerze. Mam nadzieję, że tak, bo zobaczymy na ich reakcję, jak zobaczą tutaj Kerfusia. Ale czekajcie, czy tutaj, dobra, to zdecydowanie nie są Polacy. Nie wiem, dobra, poszukamy sobie jakiegoś serwera, na którym będą Polacy i popatrzymy na ich reakcję, jak spotkają Kerfusia w Robloxie. Dobra widzowie, pojawiłem się po którejś już próbie w sumie na jakimś serwerze, gdzie jest jeden Polak, zobaczcie, ma bardzo polski nick PL, nubek.pl, więc no podejrzewam, że jest to Polak. Co prawda nie rusza się, mam nadzieję, że jest przy komputerze i napiszemy mu w sumie hej. Dobra, już napisałem tutaj, hej, jestem Kerfuś, więc <laughs> napiszę mu to. Okej, hej, jestem Kerfuś i zobaczymy, co on odpisze. No dobra, zobaczymy jak, bo w sumie ja nie wiem, jakbym zareagował, jakbym spotkał Kerfusia w Robloxie. <laughs> Napisał XDDD, okej.
Także no, chyba mu się spodobałem. Zapytam się go, jak ocenia mój skin. Okej, zapytam go, jak ocenia skina i zobaczymy, co odpisze. I mam nadzieję, że dobrze ocenia, bo w sumie, ej, według mnie to ten skin naprawdę spoko wyszedł, bo nie spodziewałem się, że aż tak dobrze to wyjdzie. I zobaczymy, co on tutaj odpisze nam. <laughs> 10 na 10 robi wrażenie. Dobra, także no, podoba mu się. Dobra, możemy w sumie jeszcze jakichś Polaków poszukać. Też nie wiem, jest to mega ciężkie, bo jestem chyba na 10. serwerze i bez kitu jest jeden Polak tutaj, także no, mega ciężko. Ale dobra, no poszukamy sobie. Dobra widzowie, niestety nie udało mi się znaleźć więcej Polaków, nie wiem dlaczego tak mało Polaków w sumie gra w tą grę. Kiedyś było dużo więcej Polaków w tej grze, z tego co pamiętam, ale no niestety teraz już jest mniej, tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż już jest w sumie późna godzina dosyć, a nagrywam to w czwartek chyba, więc no w sumie też jest to zrozumiałe. Możecie dać znać, jak oceniacie tego skina, mi się on mega podoba. No i zostawcie subika, bo wbijamy 100 tysięcy, tak jak mówiłem. Dajcie dzwonka, żeby wam YouTube filmy polecał. No i lajka, bo to też jest bardzo ważne. Więc no, do następnego, cześć!